My jako radni przede wszystkim spotykamy się z taką bezradnością w Radzie Miasta i to jest dla nas w żaden sposób nie do zaakceptowania. No nie może być tak, że od kilku miesięcy mieszkańcy odbijają się od ściany i nic nie mogą zrobić. Uznaliśmy, że bierzemy sprawy w swoje ręce, piszemy projekt uchwały i składamy pod obrady Rady Miasta, aby raz na zawsze zamknąć ten temat. Mamy nadzieję, że no, będzie przychylność Rady, ale też, że i wojewoda, i prezydent zobaczą, że jest możliwość do załatwienia tej sprawy. Po prostu. Ponieważ, no, tak jak pan powiedział, no, ponad 20 lat dla mnie było brak woli. Tylko tyle. Bo przepisy jasno mówią, że jest to możliwe. I tyle.
Mhm. Jakie macie oczekiwania Państwo wobec tego projektu uchwały? Czy rzeczywiście zmotywuje to do prezydenta do dalszych działań na linii właśnie miasto-wojewoda?
Oczywiście mamy taką nadzieję, że zmotywuje, dlatego że, tak jak już tutaj mój przedmówca wspomniał, 20 lat mieszkańcy czekają na decyzję. To są pracownicy, którzy są mieszkańcami bloku pozakładowego. Większość bloków w Piotrkowie Trybunalskim to są bloki pozakładowe i większość osób ma wykupione mieszkania, więc ja zupełnie nie rozumiem, co stoi na przeszkodzie, żeby te osoby, które przecież chcą kupić, one nie chcą tych mieszkań za darmo, tylko chcą wykupić za swoje ciężko zarobione pieniądze te mieszkania i zostawić dzieciom. To są osoby starsze, to są osoby, które już są w wieku słusznym, są na emeryturach i oni po prostu chcieliby mieć pewność, że coś po sobie zostawią dzieciom i my jako radni chcemy tym ludziom w tym pomóc.
Znaczy, tu jest ważna jeszcze jedna rzecz do dodania, że my znaleźliśmy po prostu sposób, aby cofnąć tą decyzję, że z powrotem wraca to do Skarbu Państwa i ci ludzie wtedy na tej podstawie będą mogli to wykupić. I dzięki i mieszkańcom, i dzięki dobrym ludziom w Piotrkowie Trybunalskim udało nam się przygotować taki projekt uchwały i to też trzeba jasno powiedzieć, że to jest praca zespołowa.
Dopytam, na czym ten sposób polega, aby umożliwić przywrócenie tej nieruchomości, tego bloku do Skarbu Państwa.
Projekt uchwały zakłada zobowiązanie się prezydenta miasta My jako Rada dajemy akces, że wyrażamy, oczywiście jeśli podejmą radni taką uchwałę. Przyjmijmy, że podejmą taką uchwałę. Trzeba przypomnieć w historii, że te bloki były kiedyś w skarbie, jako Skarbu Państwa i wolą Skarbu Państwa zostały przekazane do gminy, czyli do prezydenta. I na tej podstawie mieszkańcy nie mogli tego wykupić.
No, cele komunalne.
My chcemy cofnąć tą decyzję, czyli z powrotem wrócić do decyzji wojewody, czyli do Skarbu Państwa. Jeżeli to będzie z powrotem do Skarbu Państwa, mamy nadzieję, że wtedy po opłatach takie, jakie obowiązują w prawie lokalowym, mieszkańcy będą mogli wykupić to.